Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery.
Ale co?
E, e, dzień dobry, panie burmistrzu.
Dzień dobry.
E, jak burmistrz wita e, Nowy Rok?
No w Parku Rubina na imprezie.
Brakuje troszeczkę fajerwerków z gminy.
No, z fajerwerkami to zawsze jest kłopot, bo to y, tak jedni, że ekologia, że psy się boją, że ten, no to jest też, też kosztowne, żeby tam parę minut. No i tak w porównaniu z innymi gminami, no to przynajmniej robimy imprezę, zapraszamy mieszkańców. No pogoda co prawda dzisiaj nie za bardzo sprzyja, ale i tak jak na takie warunki, to myślę, że jest całkiem sporo.
Jak, jak na takie warunki, to i tak jest dużo ludzi.
Humor, ważne, że humory dopisują.
Teraz pytanie, czy na tej imprezie nie jest więcej ludzi na, na, jak na imprezie z Polsatem.
Tak, drodzy kochani, rok dwa tysiące dwudziesty drugi.
No, no nie wiem, w telewizji jest pełno pokazywane, natomiast z relacji uczestników, no to no może być, że u nas jest więcej.
Tamten rok to już tylko wspomnienie, wspomnienie złych chwil, także tych dobrych, ale zawsze już za nami.
A i jeszcze w telewizji mówią, bo oglądałem, prezenter mówi coś takiego. E, tak, e, tutaj mamy maseczki, zakładamy maseczki i w momencie pokazują tylko dwie osoby, co mają maseczki.
A my podróżujmy w tym roku, w dwa tysiące dwudziestym drugim,
No u nas nie ma maseczek.
No nie ma, bo jest park, no.
po wszystkich krajach. Oj, drodzy kochani, teraz można tylko szaleć,
Spoko.
Wszystkiego dobrego.
bawić się i dużo, dużo uśmiechu.
Wszystkiego dobrego.
Normalności. Za chwileczkę będziemy odliczać do dwunastej. Później już życzenia sobie będziemy składać indywidualnie. Bardzo się cieszę, że przybyliście i życzę wam jeszcze miłej i szampańskiej zabawy. Wszystkiego dobrego na nadchodzący dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Dziękuję.
Tak, drodzy kochani, jesteśmy przygotowani. Spójrzmy na zegarki. Ile zostało nam? Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero.
Witamy nowy rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Żeby był dla was szczęśliwy, zdrowy, owocny.